Hej, witajcie w nowym filmie. Już się witamy z Zakopanego, właściwie to z Gubałówki. E, I ten dzisiejszy film chyba zaczniemy od e, takiego pokazania, gdzie mamy nocleg, e, bo tyle wam mówiłam, że tak bardzo chciałabym sobie mm, znaleźć na nocleg jakąś taką góralską chatę, e, więc udało się i to na szczycie Gubałówki, także w ogóle taki mega klimat. Akurat nie mamy okna z jakimś mega widokiem, zaraz wam pokażę, ale gdzieś tam między drzewkami widać góry. E, no i cała willa, w której jesteśmy właśnie, jest mocno w takim e, górskim klimacie. E, mamy też najmniejszy pokój, jedyny wolny, który był, z małym łóżkiem na metr dwadzieścia, więc nawet jakoś się wyspaliśmy, nie?
Tak, nie było źle.
Nie było źle.
Tylko skrzypiało trochę.
<laughs> Dobra, kochani, więc już wam pokazuję, jak wygląda pokój. Okej. Więc tak, o, tu mamy szafę i w ogóle pokój jest bardzo mały, a na to, jaki jest mały, to jest bardzo fajnie urządzony. Więc tak, drzwi wejściowe, e, szafa, tak jakby wnękowa i właśnie w takim góralskim stylu. I cała ta ściana, e, zobaczcie, jest tutaj... Też chciałeś opowiedzieć, Eduncio, tak? To jest on, jakby co. <laughs> Cała ta ściana jest w takiej fajnej tapecie, e, właśnie z górami, super to wygląda z Tatrami. Bardzo fajnie, tu oczywiście wszystko, w ogóle cały dom jest taki, wiecie, z bali, z drewna. E, no i okienko, Michał.
Baca.
<laughs> Baca. E, tak to wygląda. Łóżko, <laughs> Eduncia kocyk. No i tutaj mówię, wszystko jest w takim góralskim stylu, telewizor, komoda. Super, po prostu ekstra. E, I wczoraj Michał, widzę, tak gołymi stopami sobie tutaj stanął na tej podłodze, ona jest drewniana i mówi, ale ta podłoga ciepła, jakby podgrzewana, nie?
No, fajnie. Robimy taką w domu.
Fajnie. Tak, w domu też moglibyśmy mieć taką drewnianą. Mhm, tylko zaraz byłaby pewnie cała porysowana. Nie, Eduncia? A ty się przywitałeś dzisiaj? Z wszystkimi? Tak? Kto pomachał ładnie ogonkiem? No kto? A, ty jesteś. Dobra, jeszcze pokażę wam łazienkę. Jak to wygląda. Łazienka też jest mała, ale też jest fajnie zrobiona, taka ustawna. Tu jest prysznic, wszystko w takich bardzo ładnych kaflach. To w ogóle jest chyba jakaś nowa willa, bo naprawdę bardzo wszystko ładnie jest w takim nowoczesnym e, stylu wykończone. Umywalka, no kibelek. E, I tu potem też są takie kafle, bardzo one mi się podobają. Podobają mi się też te lampy takie tutaj e, przy lustrze, super to wygląda. No i lustro i ja. <laughs> No super, naprawdę powiem wam, że jesteśmy mega zadowoleni. E, I też noclegi są ze śniadaniem, także właśnie czekamy <clears throat> na dziewiątą sobie zamówiliśmy śniadanie, bo myśleliśmy, że będziemy dłużej spać, ale wstaliśmy szybciej. A i pokażę wam jeszcze widok. To w ogóle jest jakiś taki mini stok, nie Michał?
Tak, Jerry.
Stok Jerry, aha, czy taki właśnie typowo dla, dla mnie. <laughs> I nie wiem, czy tam będzie widać, może wam zbliżę, bo tak mówię, trochę między drzewkami, o, ale jakieś tam ogórki widać, ale dosłownie, że tak powiem, rzut kamieniem i jesteśmy na tej takiej, wiecie, głównej e, drodze na Gubałówce.
Nie dla dzieci.
A że mamy teraz jeszcze kupę czasu, to idziemy się przespacerować e, przed śniadankiem, tak na zdrowie w sumie, nie?
Chyba tak.
<laughs> E, I pokażemy wam te widoczki. Pogoda jest, jak widzicie, przepiękna. Zero chmurki. Po prostu trafiło nam się, jak to się mówi, jak ślepej kurze ziarno. <laughs>
We hardly talk, and when we do, all I do is sit and smile and nod. Typical. You, you, you waste my time. When you're late, I should leave, but I stay behind. Typical. But the look on your face isn't going away. Now I'm starting to think, baby, we used to be good. You used to love me like you should. You used to
No zobaczcie, jak fajnie wygląda na Gubałówce tak wcześnie rano. Jest tuż przed dziewiątą i są pustkie. Normalnie tutaj wiecie, ile jest ludzi. Jest po prostu jak na Krupówkach, wszystkie budki pootwierane. E, tam się dopiero coś zaczyna otwierać. Więc super. I właśnie tak rozmawiamy z Michałem, nie? Że jesteśmy mega zadowoleni, e, że
Piękne widoki.
tak. Nie wiem, czy nas tu będzie widać. O. Piękne widoki, no to wiadomo, znamy widoki na Gubałówce, ale że taki fajnie opcja wyjazd na weekend, że wiecie, jak tylko tak wpadacie na szybko, to rano wstajecie, idziecie na spacer i już macie takie właśnie piękne widoczki. Już ma, można pokorzystać, nie ma takich tłumów tutaj z samego rana. Z tej strony są widoki, ale zaraz przejdziemy dalej, bo tu z drugiej strony też są piękne widoki. E, na co? Na bara, Baranią Górę?
Nie, ale to z tej strony nie będzie widać bardziej.
Babią Górę. Nie? A mi się wydaje, że, że to widać. A co to jest to? Ta, ta duża góra?
Nie wiem, ale patrz, jakie owce fajne.
O, widzicie? Tam widać jakieś górki. O.
Może?
<laughs> Ale fajne.
Może tak. Straszyły się nas.
Uciekają. <laughs>
Pokazały nam najlepszą część ciała.
Tak. O, i tam widać tą górę. Na aparacie nie widać tego tak fajnie jak na żywo. Ale właśnie z każdej ze stron, obojętnie na którą stronę mielibyście okna, Na noclegu na Gubałówkę to wszystko fajnie z każdej strony widać. Dobra, mąż, idziemy na śniadanie, co? Wracamy ze spaceru.
Idziemy.
Się zaczyna ruch robić już. Auta jeżdżą. Zobaczcie, jakie mamy tutaj przysmaki. To jest tak też, że jest śniadanko przygotowane dla każdego pokoju. Wiecie, że nie zabieracie sobie sami, nie ma szwedzkiego stołu, tylko macie wszystko, co potrzeba, ale no wygląda obłędnie. Jakiś ser, tu jest pewnie jakiś bunc albo coś takiego.
No.
Tutaj tak samo, jak to w górach, musi być dużo serów do wyboru. Czekamy jeszcze na jakąś kiełbaskę albo jajecznicę i na kawkę, tak.
I tam.
Jak męż? Mę męż.
No, ja czekam z utęsknieniem na to śniadanie.
Męż. <laughs> Głowę ci obcięłam.
Mężu, mąż.
<laughs> Bo patrz na to jedzenie, tak mi tu pachnie wszystko. Także, kochani, zabieramy się za śniadanie i potem się już odezwiemy do was pewnie ze szlaku, jak będziemy szli na Chochołowską, nie?
Zgadza się.
Used to love me like you should. Used to think we'd make it right up to the finish line. Now I'm running out of time. Used to be good. Used to be, used to be, used to be, be good. Used to be, be good. Used to be.
Hello! <laughs>
Hello. Powiedz hello, Ed.
Tak. Eddie już jest na rączkach, bo tu już się skończył asfalt, są kamienie, jest, wiecie, taki piach, więc niewygodnie mu się idzie. Jest przepiękna pogoda. Jest przecudownie, że trafiło nam się. <laughs> Trochę się zmachaliśmy. Zostało nam jeszcze kawałeczek do schroniska i się tak właśnie śmieję, że największą motywacją jest szarlotka i zimne piwko z sokiem. <laughs> I nie zamierzam sobie tego dzisiaj odmawiać, nie?
Tak. Ed też.
Tak. Ale ludzi, słuchajcie, jest multum. No, masakra, jak żeśmy przyjechali, to już na parkingach niektórych nie było miejsca. I była taka kolejka po bilety, na szczęście podsłuchaliśmy w kolejce, że można kupić bilety online. I tak też zrobiliśmy i szybko, bez kolejki. Także tuptamy dalej, kochani.
Tuptamy.
Tak, znaczy no, kto jak kto. <laughs>
Got a whole lot of mess that we can't clean up. Typical, you, you. But now I'm glad I can take out the trash, I can wash my hands.
Co, na to warto było czekać, nie?
Tak. A jest ta słynna szarlotka z jagodami, nie?
Mhm. I placki, bo zasłużyliśmy.
No, pewnie. Jad zasłużył.
Tak, kolejka na dwie godziny, ale spoko. Chcesz też placka?
E, tak, ale później. Ja zaczynam od deseru.
Masz łyżeczkę, ja zacznę od placków, bo ja jestem głodna.
Jeszcze były placki z gulaszem yy, i takie placki z oscypkiem i z żurawiną.
O.
Mm. Kocham.
E.
Naprawdę dobre.
Po ośmiu kilometrach wszystko będzie mega smakować.
Jak Edzi patrzy.
No. <laughs> E, proszę się tutaj nie czepać. Zdrówko.
Piwo od razu inaczej smakuje, nie? Po takim wysiłku.
No.
W ogóle wszystko inaczej smakuje.
A już nie mogę się doczekać tego tutaj.
Na co poczekać?
Taką szarlotkę.
No to daj, jest.
Tak, już?
Zdegustuj.
Żebyśmy my tylko się nie ubrudzili. Jak coś, to na Kubuta, dobra? Poświęcimy go.
Kiedy ostatni raz byliśmy tutaj?
Z sześć lat temu?
I co? Warto było, nie?
Aha, warto.
Ale daj Eliemu też.
Ale to kawałek suchego mu dam.
Czemu suchego? Daj mu ten, z jabłkami. Jakby część, wiesz, szarlotki mu daj.
No to zaraz.
No i oczywiście pogoda jest rewelacja. Tam już można też sobie pójść wyżej w góry. Kiedyś byśmy chcieli, ale właśnie najpierw trzeba narobić stu kilometrów, żeby tutaj dojść, żeby potem pójść gdzieś dalej. Mm, a tam by nam się marzyło na Wołowiec, nie? Dobra, kochani. My się zabieramy za jedzenie. <laughs> No, bo tam nikt nie chce odbierać tego jedzenia i tak właśnie krzyczą. Teraz najlepsza część.
Szarlotka.
Szarot.
Druga recenzja.
Mm. Naprawdę, słuchajcie. Warto się przemęczyć, przespacerować, bo to w sumie taka lajtowa trasa. Dlatego to się nazywa deser chochołowski. Ty już zjadłeś?
Ed, tak.
Ale naprawdę i ta szarlotka w ogóle jest taka dobra. I ten, ta śmietana z tymi jagami, jagodami to tak super pasuje.
Bierzemy na wynos jeszcze.
Mm.
Na drogę.
Pyszne. Także polecamy.
Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy iść osiem kilometrów, to zachęcamy.
Love me like you should. Used to think we'd make it right up to the finish line. Now we're running out of time.
To be good. Used to be, used to be, yeah.
Hej, witajcie w nowym, znaczy chciałam powiedzieć w nowym vlogu. Nie, vlog jest ten sam, ale chciałam e, się z wami przywitać w nowym dniu. Mamy dzisiaj niedzielę.
Zgadza się.
Tak, i idziemy właśnie na śniadanko. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Czyste niebo, aż żal po prostu wracać. No chętnie byśmy tu zostali jeszcze chociaż z dwie, trzy noce.
To co, zostajemy.
Chociaż. <laughs> Czyli co, nie idę do pracy jutro?
Nie, praca jest przereklamowana.
<laughs> Nie, jest cudownie. Idziemy teraz na śniadanie, a śniadania są tutaj. W ogóle tu jest takie dobre jedzenie, bo teraz tak, tu mamy nasz nocleg, o. To jest, jak to się nazywa? Willa, willa pod niebem i zobaczcie, kawałek dalej.
Willa pod niebem.
Gdzie widać?
Tak.
Tak?
Gospoda.
<laughs> Tu jest gospoda i tam, tak, też pod niebem i tam też kiedyś były noclegi, ale to jest jakby ta nowa część.
Pod niebem.
I tu chodzimy na śniadanie. I wczoraj już nie nagrywałam wam, bo po prostu padliśmy, jak wróciliśmy z tej Chochołowskiej. O, jakieś lokalsy. E, I poszliśmy sobie tutaj na pierogi i na kwaśnicę i powiem wam, że no kwaśnica była dobra, ogólnie w Zakopanem w większości miejsc jest dobra kwaśnica, ale te pierogi nie.
No, domowe.
Pierogi to był sztos, naprawdę, powiem wam, że mega dobre. A Michał to jest takim smakoszem pierogów, że zawsze się śmieje, że za pierogi e, oddałby mnie, jeszcze dopłacił i za ruskie oczywiście, nie? Nie?
Tak, pewnie.
No, coś byś chciał powiedzieć tak teraz publicznie?
Że potwierdzam twoje słowa.
Aha, <laughs> spoko. Także kochani, idziemy na śniadanie. O którą mamy w ogóle godzinę? Jest godzina dziewiąta. O godzinie jedenastej się musimy wymeldować, więc idziemy sobie na spokojnie zjeść.
Wymeldował.
Teraz, no potem jak zjemy, to idziemy się spakować, wymeldować. Idziemy się jeszcze przejść tutaj po, przez Gubałówkę, no bo wiecie, taka pogoda, piękne widoczki, widać wszystko. I potem sobie zjedziemy do centrum Zakopanego, nie?
Zgadza się.
Na Krupówki pójdziemy.
Na kawkę.
Na kawę, o, taką dobrą z tego.
Sama.
Z Samanty. To może jakieś ciacho też z Samanty.
Skoro nalegasz.
Dobra, kochani. E, idziemy, idziemy jeść... O, bym się tu teraz zabiła. Idziemy jeść śniadanie, więc jeżeli ktoś też teraz właśnie będzie jadł śniadanko, to życzymy smacznego.
Smacznego.
Used to be, yeah. Used to be big. I used to be, big. I used to be, used to be big. I used to be, big. I used to be.
No już słuchajcie, jesteśmy na Krupówkach i jechaliśmy tutaj chyba z godzinę z Gubałówki i potem kolejną godzinę szukaliśmy w ogóle jakiegoś miejsca, żeby zaparkować. Jest masakra, zobaczcie, ile jest ludzi. A jest niedziela i jest taka godzina, że mówię, a nie będzie tyle ludzi, bo pewnie wszyscy poszli w góry, nie?
No.
No.
Ale nie wszyscy poszli.
Ale nie wszyscy poszli w góry. Jest dramat, powiem wam. I naprawdę, na taki wypad na weekend, jak jedziecie i nie lubicie takich tłumów, to polecamy właśnie albo Gubałówkę, albo okolice Kościeliska, Witów, tam w ogóle jest super, bo tam jest mało ludzi, a też są jakieś, wiecie, knajpki, takie rzeczy.
Tak.
A tu po prostu dramat. Sklepy są pozamykane, chyba że takie małe butiki, no to jeszcze tam ewentualnie z pamiątkami tak jest czynne.
Z pamiątkami.
Natomiast e, tak to knajpki, nie? Pootwierane. No i idziemy, słuchajcie, do Samanty. <laughs> Tak.
Próbować znaleźć miejsce.
No, mam nadzieję, że będzie miejsce. A jak nie, to bierzemy na wynos ciacho. Bo, nie wiem, mówiłam wam już chyba też, jak ostatnio byliśmy, e, no, w Zakopanem, że zawsze obowiązkowy punkt to też jest Samanta. E, I jak to się nazywa?
Napoleonka.
Napoleonka, papieska.
Ale nie, nie pamiętam, czy wiedeńska, czy wadowicka.
Jest papieska i jest wadowicka. Jedna jest z alkoholem, a druga jest bez alkoholu, nie?
Tak. Bierzemy ten z alkoholem.
<laughs> No, ja mi by się dzisiaj przydało, słuchajcie. Nie będę teraz mówić, ale potem wam powiem, po prostu to jest jakaś dzisiaj e, fala, jak to powiedzieć, pecha, to może nie, ale nie, może tak, dzisiaj nic nam nie sprzyja. <laughs> Ale już jest okej. Sytuacja opanowana, dlatego tym bardziej stwierdziłam, że zasłużyliśmy na kawałek czegoś słodkiego, dobrego ciacha i, i dobrą kawkę, tak, także idziemy.
Kap.
Ale zobaczcie, ile jest ludzi.
Idziemy z tłumem.
Tak, idziemy z tłumem normalnie, jest, jest dramat.
I jesteśmy na miejscu.
Tak, oczywiście utopiłam widelec w cieście.
<laughs>
Będzie głośno, bo to jest strumyk, pokaż im.
No. Czekaj. Niestety.
Rozkładówki?
Tak.
Obydwie czy jedną? No ale filmuj nas.
Obydwie, bo potrzebuję cukru.
Jedną?
Dwie. Dzisiaj z cukrem mocno.
Tak. I mamy kawę bez laktozy, nie mamy z mlekiem sojowym.
Tak.
No i co mamy dobrego, pokaż.
A. Kremówki nasze.
Tak.
Ja mam e, wadowicką, jest z adwokatem.
Adwokatem?
Z adwokatem, a Kasia ma wiedeńską.
Aha.
W sumie nie wiem, czym się różni, oprócz tego, że nie ma adwokata.
Bo moja ma taką jakby bitą śmietanę, takie widzisz, dwie ten, dwie warstwy.
No. Dwie warstwy, nie?
A Edu, gdzie jest twoje ciacho? <laughs> Tu! Tak? To jest twoje ciacho? Zjesz ze mną na pół? Tak?
To ty zjesz z nim na pół. <laughs>
To daj mi trochę tego z alkoholem skosztować.
Dobra.
Teraz druga.
Mm, ta lepsza.
Dobra.
No.
Czyli ponoć wygrywa ta.
Tak, taka dwuwarstwowa.
Ale ja nadal będę się trzymać wersji, że ta.
Ale mamy duży kubek kawy, nie?
No, a dla Eda to bez znaczenia.
A to jest cappuccino, czy co to jest?
To jest duże cappuccino.
Mhm. Kawa też pyszna. Dobra, zabieramy się za jedzenie, bo to i tak jest głośno, więc sobie nie pogadamy. Odezwiemy się później pewnie już z samochodu, nie?
Zgadza się.
Tego się tak nie da normalnie jeść. Hej, my już niestety wracamy. Stoimy w minikorku.
Eddie też niezadowolony.
Tak. Nie, czemu niezadowolony?
No bo właśnie mruczał. Mm.
Się obraca z boku na bok. No i tak, słuchajcie, wszystko co dobre, jak zwykle szybko się kończy. E, mieliśmy mały przystanek na stacji benzynowej i teraz jedziemy e, dalej. Michał się śmieje, że już kolejny przystanek to karczma.
Tak.
E, I znaleźliśmy fajną karczmę w Zawoi, bo właśnie jedziemy, że tak powiem, taką starą drogą. E, stwierdziliśmy, że nie będziemy się pchać ani na Zakopiankę, ani na mm, autostradę, czyli na Kraków, bo w tą, w tą stronę jechaliśmy ponad trzy godziny z Krakowa? Nie, dwie godziny z Krakowa.
Niecałe trzy godziny z Krakowa.
No, z Krakowa trzy godziny, gdzie czasem z Zabrza jechaliśmy yy, niecałe trzy, nie?
Nie, trzy, trzy i pół.
No i tak. I właśnie Michał mi przed chwilą mówił, że gdzieś tam, nie wiem, to widziałeś gdzieś, czy w radiu o tych rysach?
Tak, że gdzieś na internecie było, że wczoraj, żeby wejść na Rysy, to była kolejka na dwie godziny czterdzieści pięć minut stania.
Masakra. Powiem wam, że tak jak ogólnie kocham bardzo Zakopane, mm, dobrze wiecie dlaczego. Ym, I jak teraz zeszliśmy na te Krupówki, masakra, człowiek na człowieku. Ym, w ogóle nie tak mieć nocleg na dole, ten gwar cały, to wszystko. A tak właśnie jeszcze myślałam, że a taka godzina, to wszyscy poszli w górę, bo taka ładna pogoda, ale nie, no tak widzieliście zresztą na Krupówkach był jakiś e, dramat. E, no i też teraz mówiliśmy, żeby fajnie było kiedyś na Słowację albo na Czechy, nie? Pojechać też gdzieś pochodzić po górach.
Tak.
Znaczy ja powiem wam, że ogólnie wiadomo, że w różnych miejscach już byliśmy. Nie byłam jeszcze w Bieszczadach, ale też w tamtym roku byliśmy pierwszy raz em, no, w Karpaczu, nie?
Tak. Karkonosze? Sudety?
Nie wiem, nie ośmieszajmy się. <laughs> Ale tam też jestem zauroczona tamtymi e, stronami. E, właśnie dużo tych zamków i te górki też tak fajnie. Także mamy tam jeszcze właściwie takie trzy szlaki, które chciałam wtedy zrobić, no ale już nie zdążyliśmy. Więc może na wiosnę byśmy pojechali właśnie w tamtą stronę. A do Zakopanego zawsze na jakiś weekend. E, chciałam powiedzieć poza sezonem, ale tam, w Zakopanem już chyba teraz nie ma poza sezonem.
Tam jest po prostu zawsze pełno ludzi. Ale czajcie to, dwie i pół godziny stać w kolejce, żeby wejść na Rysy. To ciekawe, jaka była kolejka na Giewont. Albo jaka była e, kolejka do kolejki na Kasprowy.
No.
Powiem wam, że na Kasprowy jechałam kolejką raz e, do góry, jak byłam jeszcze mała i były takie stare wagoniki. E, I za każdym razem, jeszcze jak z rodzicami wybieraliśmy się w góry i mówiliśmy, a to wjedziemy sobie na Kasprowy e, i potem sobie na przykład pójdziemy tam, wie, wiecie, szczytami i tak dalej. To jak widzieliśmy zawsze tą kolejkę na dole, to nie, nie, nie będziemy stać. Mm, natomiast myślę, że zimą na przykład taka fajna atrakcja, żeby sobie jednak wjechać kolejką. Nie na szczyt, jak jest jakaś taka w miarę pogoda, żeby też jakiś widok był, chociaż przeważnie tak jest, że jak się wjeżdża na Kasprowy zimą, to nic nie widać po prostu, bo, bo jest jakaś mgła, śnieżyce i, i, i tak dalej.
Tak.
Trudno tak trafić w taką naprawdę fajną pogodę. No i tak, kochani, więc wracamy. To był mega udany weekend, mimo właśnie moich perypetii. Słuchajcie, nie chciałam wam tak mówić wcześniej w tłumie, ale znowu e, zaskoczył mnie mój okres i dostałam właśnie wcześniej, kompletnie byłam nieprzygotowana, e, więc był moment, że myślałam, że po prostu umrę. Musieliśmy ogarnąć szybko aptekę, ketonal e, i tak dalej. Po drodze, bo tak wczoraj jak byliśmy w Chochołowskiej, to mega obtarły mnie buty. Znaczy ja w ogóle nawet tego nie czułam. Powiem wam, że dopiero jak wróciliśmy do pokoju, to okazało się, <laughs> że miałam całą piętę zakrwawioną. No i teraz też żeśmy szli właśnie, nie, do tej apteki. I Michał też tak nie patrzysz, a ja mówię, co mi tak mokro na, na tej pięcie, a tu po prostu już byłam cała zakrwawiona znowu.
No.
A ja nawet, nawet mi to, powiem wam, nie boli, więc nie wiem, jak to się w ogóle wydarzyło. I tak, tu wiecie, <laughs> noga krwawi, tu człowiek umiera z okresu, z bólu. Znaczy nawet to tak w cudzysłowie żartuję e, ogólnie. No i w ogóle byłam pewna, że e, mimo tego, że jest niedziela niehandlowa, no to na Krupówkę, nie wiem, jakiś Rossmann albo Super-Pharm, cokolwiek będzie pootwierane, a tu wszystko pozamykane było. Na szczęście właśnie ta część w Super-Pharmie tej apteki była czynna, więc szybko plastry, ketonal, inne <laughs> środki higieny, które były mi potrzebne i sytuacja opanowana. Także dlatego potem właśnie mówię, nie, idziemy do tej Samanty, mimo że tak się śmialiśmy, a nie, nie idziemy, bo tak jemy przez ten tydzień, znaczy nie tylko w całe wakacje, naprawdę już się tak śmiejemy, że mamy szlaban w ogóle, bo dupy nam <laughs> urosły. No, niestety tak jest. A u nas tak zawsze jest, nie? Że my przez wakacje właśnie sobie tak pozwalamy, jakieś lody, pizze, takie rzeczy, a potem znowu przychodzi jesień i jakoś tak się spinamy i robimy formę na kolejne wakacje, żeby...
Na święta.
Na święta, no. Nie, to jest właśnie, ale faktycznie potem jest tak od świąt do świąt, że do świąt Bożego Narodzenia jesteśmy zawsze na jakichś takich dietach, ćwiczeniach, potem są święta, to człowiek sobie tak luzuje i potem znowu do świąt wielkanocnych. No i po świętach wielkanocnych to już jest tak ciężko, żeby wrócić na dobre tory, prawda?
No nigdy nie jest łatwo.
No, ale mi w ogóle jakoś łatwiej się ćwiczy i jakoś trzyma dietę właśnie zimą. Niż latem jest więcej pokus właśnie, jakieś lody, gofry, piwko. <laughs> Tu się gdzieś pojedzie właśnie, nie? Że właśnie bardziej się tak chce gdzieś wyjść z domu, właśnie na jakąś, na jakieś jedzenie na mieście, gdzieś w ogródku sobie usiąść w ładną pogodę, przejść się gdzieś na rower właśnie.
No.
To też jak się jedzie na rowerze, trzeba mieć jakiś cel, nie można tak bez celu jeździć na rowerze. <laughs> Dobra, kochani, więc yy, jedziemy w poszukiwaniu jedzenia <laughs> na zamknięcie tego weekendu i właściwie to taki ostatni nasz wyjazd, można by powiedzieć, wakacyjny. Pogoda się nam mega udała. Naprawdę, pogoda jak w wakacje. Jeszcze jak się pakowałam, mówię, nie no, krótkich spodenek to nie biorę bez przesady, na pewno takiej pogody nie będzie. No i Michał sobie wziął krótkie spodenki i, i właśnie dzisiaj z nich skorzystał. A nie, nie ma jakiejś tam tragedii w długich spodniach, ale powiem wam, że jakbym miała opcję, to też bym z niej skorzystała. No, także naprawdę mega pogoda i może też dlatego właśnie było tyle ludzi, wszędzie korki. Ym, i tak.